Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nauka Pisania w oparciu o metodę sylabową. Bohaterkami naszego dzisiejszego spotkania będą dwie sylaby, sylaba H i sylaba H, ale zarówno sylaba H, jak i sylaba H będą zapisane trzema literami. Żeby pięknie napisać sylabę H i sylabę H, musimy najpierw zapoznać się z prawidłowym zapisem dwuznaku C H. Ten dwuznak C H to nic innego jak połączenie dwóch liter, litery C i litery H. Połączone ze sobą dają nam tak zwany dwuznak C H, który odczytujemy jako H. Gdy do H dołączymy A, powstaje nam H. Podobnie, gdy do H dołączymy E, powstaje nam sylaba H. Jeżeli jesteście gotowi, to like, czyli łapka w górę i rozpoczynamy nasz trening pięknego, płynnego, kształtnego pisania. Oto dwuznak C H zapisany małą i wielką literą. Zarówno dwuznak C H zapisany małą, jak i ten zapisany wielką literą są dwuznakami zapisanymi pismem drukowanym. A teraz popatrzcie, w jaki sposób należy prawidłowo zapisać ten dwuznak pismem szkolnym elementarzowym. Dwuznak C H zapisany małą literą i dwuznak C H zapisany wielką literą.
Popatrzcie, jak w płynny sposób zapisać dwuznak C H. Zaczynam od zapisu dwuznaku C H zapisanego małą literą i popatrzcie, po zapisaniu pierwszej litery unoszę dłoń do góry, następnie na dół i płynnym ruchem zapisuję ten dwuznak. Popatrzcie raz jeszcze, dwuznak C H zapisany małą literą, zapisuję go jednym płynnym ruchem ręki bez odrywania dłoni od powierzchni. W ten sam sposób zapisuję dwuznak C H, który jest zapisany wielką literą, a więc rozpoczynam zapis wielkiej litery i nie odrywając narzędzia pisarskiego od kartki, płynnym ruchem zapisuję ten dwuznak. Prezentuję to Wam ponownie, raz jeszcze zobaczcie, płynny ruch i dwuznak C H zapisany wielką literą wygląda w ten sposób.
A teraz zapraszam Was do zeszytów.
A teraz popatrzcie, w jaki sposób zapisać sylabę H zapisaną małą literą. Sylaba H, jak widzicie, jest zapisana za pomocą dwuznaku C H. A więc zaczynam od tego dwuznaku. I pierwszy sposób polega na tym, że po jego zapisie odrywam rękę i dołączam ładnie literę A, którą prowadzę zgodnie z kierunkiem jej zapisu. Natomiast drugi sposób wygląda następująco. Zapisuję dwuznak C H płynnym ruchem bez odrywania ręki. Następnie, nie odrywając ręki, kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i dołączam laseczkę. Wybieracie ten sposób, który jest dla Was łatwiejszy. A teraz popatrzcie, jak zapisać sylabę H zapisaną wielką literą. Zauważcie, że sylaba ta jest zapisana za pomocą dwuznaku C H. A więc rozpoczynam od wielkiej litery, płynnym ruchem zapisuję dwuznak C H. Następnie po jego zapisie odrywam rękę i dołączam literę A, którą prowadzę zgodnie z jej kierunkiem zapisu. Natomiast drugi sposób zapisu sylaby H, zapisanej za pomocą dwuznaku i wielką literą, wygląda następująco. Zapisuję dwuznak C H bez odrywania ręki, następnie nie odrywając ręki kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i dołączam laseczkę. Wybieracie ten sposób, który jest dla Was łatwiejszy. Teraz przedstawię Wam, w jaki sposób zapisać sylabę H. Zauważcie, że sylaba ta jest zapisana za pomocą dwuznaku C H małą literą. A więc rozpoczynam od dwuznaku, który zapisuję bez odrywania ręki i nie odrywając ręki od razu kreślę pętelkę od litery E i tak wygląda zapis sylaby H. Raz jeszcze Wam pokażę, jest to płynny ruch, w ogóle nie muszę odrywać ręki od kartki.
I w ten sposób prezentuje się zapis tego dwuznaku. W podobny sposób zapisuję sylabę H zapisaną za pomocą dwuznaku C H wielką literą. Rozpoczynam od wielkiej litery i płynnym ruchem zapisuję drugą literę i nie odrywając ręki od razu litera E i tak się prezentuje jednym płynnym ruchem zapis sylaby H. Popatrzcie raz jeszcze, ta sylaba jest zapisana wielką literą za pomocą dwuznaku C H. Jeden płynny ruch ręki. Teraz przedstawię Wam trzy sposoby zapisania wyrazu chata. Wyraz ten jest zapisany wielką literą, jak widzicie jest dwuznak C H. Pierwszy sposób. Pierwszy sposób polega na tym, że zapisuję dwuznak C H bez odrywania ręki, następnie do litery A oderwałam rękę, literę tę kreślę bez odrywania ręki do laseczki i od razu zapisuję literę kolejną i tu odrywam rękę do kreseczki u góry i dołączam ostatnią literę, literę A. Czyli właściwie każda litera oprócz dwuznaku jest zapisana oddzielnie. A teraz popatrzcie na drugi sposób zapisu. Drugi sposób zapisu wyrazu chata wygląda następująco. Otóż zaczynam od dwuznaku C H. Następnie, nie odrywając ręki, od razu kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Teraz oderwałam rękę do laseczki, następnie tę laseczkę długą przez dwa pola kieruję o w ten sposób, jak widzicie, i znowu nie odrywając ręki kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, dołączam laseczkę i wracam do tej kreseczki poprzecznej. I jeszcze trzeci sposób zapisu wyrazu chata. Jeżeli zapominacie o tych drobnych elementach literowych, jaki są, jakim, jakimi są kreseczki, czy pętelki, czy jakieś haczyki, to warto wtedy oderwać rękę do zapisu właśnie tego maleńkiego elementu, żeby o nim nie zapomnieć, bo jest on niezwykle ważny przy zapisie litery. I dlatego popatrzcie na trzeci sposób. Może ten okaże się dla Was najłatwiejszy w zapisie, a więc zaczynam płynnym ruchem zapisywać dwuznak. Następnie, nie odrywając ręki, kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. I teraz zapisuję kolejną literę i odrywam rękę, by właśnie narysować ten, tę kreseczkę u góry i teraz dołączam ostatnią literę. Wybieracie ten sposób zapisu, który jest dla Was najłatwiejszy.
A teraz przedstawię Wam zapis wyrazu cecha. Pierwszy sposób. Zaczynam płynnym ruchem, zapisuję sylabę C. Następnie odrywam rękę do zapisu dwuznaku, dwuznaku C H i odrywam rękę do zapisu litery A. Raz jeszcze Wam pokażę. Płynny ruch ręki, sylaba C, płynny ruch ręki do zapisu C H i dopiero teraz odrywam rękę do zapisu litery A. A teraz popatrzcie na drugi sposób zapisu wyrazu C H. Zaczynam od sylaby C, które, którą to sylabę zapisuję płynnym ruchem ręki. Następnie musiałam oderwać rękę do zapisu dwuznaku C H i po jego zapisie nie odrywam ręki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do, do ruchu wskazówek zegara i dołączam laseczkę. Pokażę Wam raz jeszcze płynny ruch ręki do sylaby C, płynny ruch ręki do dwuznaku C H i od razu płynny ruch ręki do kółeczka, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i dołączam laseczkę. Wybieracie ten sposób zapisu, który jest dla Was łatwiejszy.
Moi drodzy, dzisiejszy trening pisania już poza nami. Mam nadzieję, że przebiegł Wam bardzo dobrze, nie mieliście z nim żadnych problemów. Jeśli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Życzę Wam miłego dzionka. Trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce podczas spotkania z kolejną sylabą. Buziaki. Hej!